Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Zobaczcie, jesteśmy tutaj. Zresztą wiecie, gdzie jesteśmy. Pójdziemy tam, takie kółko zrobimy naokoło. Tam, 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 tam. Tymi drogami tutaj, bo tu spacerują ludzie tędy, biegają. Sportowcy na grzybki tędy chodzą. I po prostu uprzątniemy tutaj po drodze, co jest. Yy. Witam, witam i pozdrawiam Was serdecznie. Rękawiczki mam oczywiście troszkę takie cieplejsze. Tu nieprzemakalne z tej strony. O. I jeszcze co Wam muszę pokazać. Wózeczek. E, od Sylwii. <laughs> Pozdrowionka Sylwia dla Ciebie. <clears throat> To już dostałem wcześniej go. Nie wiem, dwa lata temu chyba. Czy jakoś tak. <laughs> Służy, jeszcze służy, ale już powoli kółka mu się tutaj wyrabiają i już jedno odpadło, ale zrobiłem. Także, bo wiecie, u mnie to pracują takie rzeczy. No i widzicie, zasypało troszkę śniegiem. To, co zobaczymy, to będziemy zbierać, tak? Żeby tu trochę wyczyścić. Pójdziemy tu tylko raz po prostu, bo tu jest już teraz czyściej. Kiedyś było bardziej to zanieczyszczone, ale teraz już ta świadomość ludzi po prostu jest większa. <clears throat> Raczej tak nie śmiecą. A jak zobaczą mój film, mój film, to się zastanawią nad tym, czy śmiecić, czy nie śmiecić. Przynajmniej jak zobaczą mój film, to się, to będą widzieć, że są śmieci, tak? Że jakiś śmieć leży albo coś, bo ludzie nie, w ogóle tego nie zauważają, nie zauważają, że w ogóle coś, coś leży, jakiś śmieć, tak? Nie są tego świadomi. Dlatego, dlatego robię też te filmy, żeby uświadomić ludzi. Dobra, to przy jakichś śmieciuchach się będziemy widzieć. Mamy trochę do przejścia. Za ciepło nie jest zresztą, jak widzieliście. Jak widzieliście, jak ja <laughs> wyglądam, to <laughs> no niestety. Dobrze, że wiatru takiego nie ma. Troszkę jest, ale nie za dużo. Także no, co zrobimy, to zrobimy. Weźmiemy do wózeczka do domu, bo tu pojemników nie ma. Posegregujemy w domu i wywieziemy na PSZOK. Dobra, to zapraszam Was na film. <laughs> Będzie fajnie. Dla zdrowotności. <laughs> Powiem Wam, długo nie trzeba było czekać. Już śmieci są. Zaraz idziemy je podjąć. Ale nie mam chwytaka. Powiem Wam, <laughs> gdzieś podziałem te wszystkie moje chwytaki. A ja mam taki bałagan po prostu, że nie umiem ich znaleźć. I po prostu się poddałem dzisiaj i będę musiał to brać. Po prostu tak. No zobaczcie. Widzicie? W jakichś wodach. No dobra, podrzucamy to tu.
O, do wózeczka się zmieści. Spokojnie, idziemy tu zobaczyć jeszcze, czy tu czegoś nie ma. E, no, tu nie widzę już chyba nic. O, widzę tamto. Idziemy tam naokoło. Naokoło. Tutaj to czerwone kozaczki żeśmy zbierali. Teraz no niestety. <laughs> Koniec sezonu. Już się skończył. Tu jest jeszcze buteleczka. O, tu jest buteleczka, zobaczcie. I tu jest buteleczka. Oglądamy, oglądamy. Nie ma już nic. Przynajmniej ja nie widzę. No i mamy, widzicie, z jednego miejsca sześć buteleczek. Tego nie powinno tu być. No ale no niestety, no. Co zrobić? O, muszę przytrzymać psa, bo sportowcy. Dobra. Idziemy dalej. Pakuję, idziemy dalej. Zobaczcie. Taki śmieciuch. Nie wiem, po co kto takie butelki tutaj nosi. Yy, idziemy teraz, to spakujemy oczywiście tego śmieciucha. Idziemy tam, tam jest skalniaczek, który zrobiłem kiedyś, bo tam te wysypisko, wiecie zresztą, jak wyczyściłem. <laughs> Zobaczymy, czy jeszcze ten skalniaczek jest, czy nie ma. Dobra, lecimy powolutku. Dobra, jesteśmy już przy tym miejscu. Koniki, zobaczcie, się pasą tam. Ale zobaczcie, siedzi, siedzi sobie i ogląda to. Koniki. Takie ładne. O. Zostań, Ares. A tu mamy ten skalniaczek. Widzicie? Który wtedy zrobiłem. Ciekawe, czy tam ktoś mieszka pod tym. Jakieś zwierzątko. Takie są, widzicie. To może tam ktoś mieszka, ale nie ma śmieci tutaj już, widzicie? Jest czysto. Chodź, nie wolno. A, a był taki brud. I widzicie, teraz jest pięknie. Dobra, idziemy z powrotem i no idziemy poszukać jeszcze troszkę śmieciuchów. W tym śniegu jest ciężko zobaczyć, ale coś tam wypatrzymy, bo już po drodze znowu nazbierałem. <laughs> Wszystkiego mu oczywiście nie pokazuję, ale co jakiś czas. No to wam muszę pokazać. Opona jak opona. Komuś po prostu spadła z roweru. Zostawił, ale zobaczcie to, jakie niebezpieczne. A jeszcze tym bardziej teraz pod śniegiem nic nie widać. Także bo ja się boję wchodzić tutaj, bo jakby Ares W las to takie, to takie szkło to jest po prostu masakra. Dobra, zabieramy. Patrzcie, ile się już tego nazbierało. Dobra, to jakoś musimy inaczej spakować. I leci, idzie, lecimy tam do przodu. Powiem wam, jest zimno, ale jest fajnie. No jeszcze tu jest trochę wyżej. To sobie, to trochę wieje, ale ja przy tej kapucy to spoko. Na czapkę nałożonej to nawet będzie, to jest nawet, nawet ciepło w miarę. Ale ja tak na tym wietrze postać, to, to można by było coś się przeziębić. W każdym razie zobaczcie, jakie ładnie tereny, ale teraz słoneczko jak wyjdzie, to super. Dobra, lecimy. My będziemy skręcać tutaj. Tak jak Ares jest i w prawo pójdziemy tam. Z powrotem. W tamtym kierunku. No, wózeczek jest prawie pełny. Jeszcze coś się dozbiera. No, dobra, ubieram rękawiczkę i lecimy. No dobra, to już końcówka. Ostatnie schylania się. Ach, takie puchory. Widzicie, tu leżą. Niektóre jakieś słychać. Pełne. Oby nie żuczków. Co my tu mamy jeszcze? Czy coś mamy tu jeszcze? Bo już mamy wózek pełny praktycznie. To jeszcze to dorobimy. Tu jest jeszcze jakaś. To co z... oczywiście zauważyłem, bo jest śnieg i trochę przykryło, tak? Ale i tak jestem zadowolony, że tyle posprzątałem. Dobra, idziemy do autka. O! Zobaczcie. No dobra. Ares oczywiście już w samochodzie. <laughs> Te kulki pod łapami takie lodu mu się robiły. Ale to nic. E, Patrzcie. Taki wielki wózek. Patrzcie, praktycznie full. Widzicie, jak to wygląda? Tyle śmieci. I to ile byłem? Godzinkę się przejść. Taki kawałek zrobić, żeby to poczyścić trochę. Ale jeszcze na pewno czegoś nie zauważyłem, bo jest śnieg. Ale nieładnie to wygląda. Hmm.
No dobra, do segregacji pójdzie. W domku zrobimy segregację, to wyciągamy z wózka, dajemy pod pojemnik, potem ją, mam chwilę czasu, robię segregację, bo mam swoje pojemniki. Segreguję, a potem jak mam za dużo, to wiecie, na pszok. <laughs> Dobra, ładujemy ten wózek. Trochę go tutaj trzeba oklupać ze śniegu. No i dobra.